W związku z Narodowym Dniem Czytania Pisma Świętego pragnę dołączyć do tej pięknej akcji i zaprezentować fragment Ewangelii według świętego Marka. Przechodząc rano, zobaczyli drzewo figowe uschnięte od korzenia. Piotr przypomniał sobie i mówi mu: Rabbi, spójrz, drzewo figowe, któreś przeklął, uschło. Jezus im powiedział: Miejcie ufność w Bogu. Zaprawdę powiadam wam, jeśli by ktoś powiedział tej górze: podnieś się i rzuć się w morze, a nie wątpił w to, ale wierzył, że stanie się to, co mówi, to tak będzie. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymacie wszystko, o co się modlicie i o co prosicie, a stanie się wam. A kiedy zabieracie się do modlitwy, a macie coś przeciwko komuś, przebaczcie mu, aby i wasz Ojciec w niebie przebaczył wam wasze winy.